Cześć, tu Natalia, młodsza konsultantka N A V i B C w firmie Intersys. Zapraszam na kolejny filmik z serii Out of the Box. Dzisiaj mamy przegląd nowości Wave dwa dwa tysiące dwadzieścia cztery dla Business Central i skupimy się na ulepszeniach w obszarze User Experience. W tej wersji pojawiło się sporo interesujących funkcji, które mają ułatwić i uprzyjemnić korzystanie z platformy. Sprawdźmy, co nowego przygotował dla nas Microsoft. Pierwszą funkcjonalność, którą omówię, to klucze dostępu, podpowiedzi do klawiszy oraz wsparcie dla większej liczby języków, w tym dla języka polskiego. Wśród nich znajdziemy także nową funkcję Key Tips, która wyświetla skróty klawiszowe dla elementów interfejsu, dzięki czemu nawigacja staje się szybsza i bardziej efektywna. Zobaczmy na demo, jak te usprawnienia mogą ułatwić pracę codzienną z platformą. Jesteśmy już w Business Central. Mam już ustawiony język polski i teraz, aby włączyć, y, podpowiedzi do klawiszy dostępu, naciskam Alt na klawiaturze i podpowiadają mi się podpowiedzi. Teraz chciałabym przejść do kartoteki customerów, więc klikam na klawiaturze C i jestem już, y, w kartotece customerów. Również na innych kartotekach to działa. Y, jak widzimy, podpowiadają nam się również. Również w tej aktualizacji Microsoft wprowadził możliwość przyciągania i opuszczania, a także dołączania wielu plików jednocześnie. Te usprawnienia pozwalają na szybsze i wygodniejsze zarządzanie dokumentami bezpośrednio w systemie, więc zobaczmy, jak to działa. Więc ja przejdę sobie do kartoteki customerów, do jednego z nich. I tutaj mamy Factbox Documents i wybieram Upload Files i wybieram więcej niż jeden załącznik i dołączam. I jak widać, za jednym zamachem udało mi się dołączyć więcej niż jeden załącznik. Kolejną nowością w obszarze User Experience jest możliwość zmiany szerokości kolumn, nawet gdy personalizacja nie jest włączona. Dzięki temu użytkownicy mają większą kontrolę nad układem interfejsu, co ułatwia pracę z danymi. Sprawdźmy więc, jak działa ta nowa funkcja. Na początku sprawdzę sobie, jaka jest moja rola. Jestem accountant, więc przejdę do Profile Roles i poszukam sobie mojej obecnej roli. I jak widać, mam, y, włączoną personalizację i tutaj też widać, że mam włączoną, więc chciałabym ją obecnie wyłączyć. Odświeżę sobie stronę I jak widać, nie mam już personalizacji. Obecnie chciałabym przejść do kartoteki i zmienić sobie rozmiar, rozmiar kolumn. Jak widać, nie mam tutaj żadnego problemu. Mogę to zrobić ręcznie poprzez taki suwak albo poprzez dwuklik myszką. Jak widać, bez żadnego problemu mam możliwość personalizacji i zmiany rozmiaru kolumn. Ostatnią nowością w obszarze funkcjonalności U X to możliwość zmiany sposobu wyszukiwania danych na listach. Nowa funkcja pozwala użytkownikom dostosować metodę wyszukiwania, co ułatwia szybkie znajdowanie potrzebnych informacji i poprawia efektywność pracy. Zobaczmy, jak działa to usprawnienie. Ja przejdę sobie do kartoteki zapasów i tutaj w lupce mamy dwie opcje. Użyj nowoczesnej funkcji wyszukiwania, użyj starszej funkcji wyszukiwania. Ja na początku użyję starszej funkcji wyszukiwania. Chciałabym znaleźć ziarna z Brazylii, więc wpisz, wpisuję beans Brazil i jak widać, nie znajduje mi ta starsza funkcja wyszukiwania. Jeżeli zmienię ją na nową funkcję wyszukiwania, okazuje się, że te ziarna są. Jak widać, wybierając tą nowszą funkcję, nie musimy być precyzyjni podczas wpisywania hasła. Wystarczą jedynie jakieś kluczowe informacje. Możemy zobaczyć, że, że zwiększono precyzję i szybkość. System przeszukuje teraz całą tabelę, uwzględniając wszystkie kolumny, co pozwala na pełniejszy dostęp do danych i bardziej trafne wyniki. Dzięki temu łatwiej jest teraz znaleźć potrzebne informacje bez ograniczeń, bez ograniczeń wynikających z układu listy. Zaprezentowałam już wszystkie nowości. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!